Bayern Monachium podejmie Werder Brema w kolejnym ligowym starciu, które odbędzie się na Allianz Arena, gdzie gospodarze będą faworytami do zdobycia kompletu punktów. Forma drużyn Bayern M. Bawarczycy utrzymują wysoką formę i konsekwentnie walczą o mistrzostwo. Ich ofensywa jest jedną z najgroźniejszych w Europie, a kluczowi zawodnicy regularnie wpisują się na listę strzelców. W ostatnich spotkaniach prezentowali dobrą skuteczność, choć zdarzały się momenty dekoncentracji w defensywie. Werder B. Drużyna z Bremy radzi sobie ze zmiennym szczęściem, próbując ustabilizować swoją formę. Mają problemy w grze na wyjazdach, a ich defensywa często popełnia błędy, które kosztują ich cenne punkty. Jednak potrafią zaskoczyć groźnych rywali, zwłaszcza gdy dobrze zorganizują się w defensywie. Krótka analiza meczu. Bayern będzie dążył do dominacji od pierwszego gwizdka, kontrolując posiadanie piłki i szukając okazji do szybkich ataków. Werder prawdopodobnie skupi się na defensywie i kontratakach, licząc na błąd gospodarzy. Kluczowe będzie tempo gry oraz skuteczność w finalizacji. Kibice z niecierpliwością czekają na emocjonujące widowisko i pełen napięcia mecz.